Witajcie kochani kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj iście letni napój. Będę przygotowywać dla Was slushie malinowy, który jest ulubieńcem moim, jak i moich dzieci w trakcie słonecznych dni. Także zapraszam Was do przygotowania tego napoju. W tym przepisie wykorzystam blender Breville, który bardzo dobrze sobie poradzi z tym zadaniem i świetnie zmieści dwie porcje slushie. Do przygotowania tego przepisu będziecie potrzebować jedną szklankę kostek lodu, jedną szklankę świeżych lub mrożonych owoców, cukier trzcinowy oraz sok z połowy cytryny, pół szklanki wody gazowanej. Zakręcamy blender i blendujemy wszystko do uzyskania odpowiedniej konsystencji. I pamiętajcie, że slushie to bardzo gęsty napój, więc w międzyczasie należy go kilka razy przemieszać. Po chwili rozlewam mózgo mroza do szklanek, dodaję słomki i napój jest gotowy do picia. Jeśli podobał się Wam przepis, zapraszam do subskrybowania oraz dzwoneczkowania kanałów po więcej. A teraz test smaku. Dzisiaj test smaku robi Oliwia, proszę.
No.
Tam, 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 tam. Co myślisz?
Dobre.
Pyszne?
Slushie jest bardzo dobre, jakie moja mama robi.